Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy.
Dobrze, z procentów 1 140, zadanie troszeczkę takie może być, wydawać się trudniejsze. Więc mamy, jakim procentem liczby x jest liczba y, tak? Ja Wam tutaj zrobię powiedzmy przykład B i D. B. Więc sobie musicie zapamiętać, jakim, tak, procentem x jest y, tak? Jeżeli macie to w takiej formie, to pamiętajcie, że to, gdzie piszę jakim procentem x, to ten x to będziecie mieć wtedy w mianowniku. A jak piszę jest y, to zawsze sobie wrzucajcie po prostu w licznik. Może tak to sobie zapamiętajcie. No i to mnożycie razy 100%, tak? Tak to będzie. Więc tak to sobie zapamiętajcie, bo te liczby mogą być różne, dziwne i tak dalej. No i sobie to tak właśnie podstawmy. Czyli mamy 8,75 przez 12,5 razy 100. Tak? Ja tutaj się posłużę kalkulatorem, wy możecie przecież się korzystać z kalkulatora. Więc mamy w takim wypadku 8,75 Podzielić przez 12,5. To się równa. To wychodzi 0,7. 0,7 razy 100%. No to to będzie w takim razie 70%, tak? 70%. No i widać, że to jest ta liczba 8,75 jest dosyć bliska 12,5, więc ten wynik jest taki, jaki powinniśmy się spodziewać, tak? 70%. Dobrze, teraz sobie zróbmy przykład D w takim wypadku, czyli mamy x to się równa 10 i 5 dwunastych i y to się równa 4 i 31 36, tak? To musimy sobie zamienić, czyli to jest 125 dwunastych, a tutaj mamy 4 razy 36, to sobie to pomnóżmy, czyli to będzie 4 razy 36, to się na 144 plus 31, czyli to będzie 175 36, tak? No i znowu sobie robimy y przez x, tak? Czyli będziemy mieć 175 36 przez, taką tutaj większą kreskę dam, 125 dwunastych. No i to jest razy 100%. I teraz przypominam, że jak dzielimy ułamki, to mnożymy razy odwrotność, więc sobie napiszmy, to się równa, tak? I to będzie 175 36 razy 12 125, tak? No i to nam się ładnie tutaj skróci przez 25, czyli to będzie 5, a 175, to zaraz sobie tutaj to sprawdzimy. 175 na 25 to się równa 7, czyli to będzie 7, dwie piątki więcej. No i tutaj nam się skróci przez 12. No to dobrze, więc mamy, co nam tutaj wyszło? Więc nam tutaj wyszło, z tego co widzę, 7,21. A, tutaj jeszcze dopiszmy, że to jest razy 100%, tak? Tu mamy jeszcze razy 100%. Dobrze, i co my tutaj otrzymujemy? Więc będziemy mieć 7 piętnastych, tak? Razy 100. 7 piętnastych razy 100%. No to dobrze, więc to nam ostatecznie wyjdzie 700 piętnastych procent. Więc jak sobie to poskracamy, ile tylko będzie możliwe, bo ja to wrzucę od razu w kalkulator, żeby zobaczyć, ile to wyjdzie. Więc mamy 700 podzielić na 15, to się równa 46 i 6, 6, 6, 7, czyli to jest prawdopodobnie 46 i 2 trzecie. No, procenta.
Więc tak, to zadanko można zrobić, takie są tutaj właśnie wyniki, tak jak widzicie.